Pokój i dobro, kochani. Dziś jest wtorek, 30 stycznia, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. W dzisiejszej Ewangelii, kochani, Pan Jezus dokonuje dwóch uzdrowień. Najpierw Jair, przełożony synagogi, przychodzi do Pana Jezusa, pada przed Nim, jest gotów wszystko zrobić dla swojego dziecka, a więc upokarza się i prosi Jezusa o to, żeby uzdrowił jego córeczkę. Jezus, idąc, aby dokonać tego uzdrowienia, żeby się stało według wiary tego ojca, spotyka tłum, a w tym tłumie jest jedna kobieta, która w sposób bardzo wyjątkowo dotyka się Pana Jezusa. Wszyscy tłoczą się i dotykają Jezusa, a tylko ona dotyka Go z wiarą i tylko ona doznaje uzdrowienia. Ta kobieta od 12 lat cierpi na krwotok, uchodzi z niej życie. Krew jest symbolem życia. Ta liczba 12, kochani, jest liczbą symboliczną. Było 12 pokoleń Izraela, było 12 apostołów. Jezus przychodzi, aby przynieść nowe życie, aby uzdrowić to wszystko, z czego już uchodziło życie. Bardzo często, kochani, kiedy Pan Jezus uzdrawia, to pyta się, czy wierzysz, że mogę Ci to uczynić? I wtedy, kiedy człowiek potwierdza, wtedy mówi, niech Ci się stanie według Twojej wiary. W przypadku uzdrowień opisywanych w dzisiejszej Ewangelii, Pan Jezus nikogo nie pyta się o wiarę. Po prostu widzi wiarę tej kobiety, która dotyka w sposób bardzo osobliwy, w sposób bardzo wyjątkowy Pana Jezusa. I również kiedy idzie do 12-letniej dziewczynki, żeby ją uzdrowić, to zapewnia płaczących, że ona nie umarła, tylko śpi. I wówczas Jezus jest wyśmiewany. Dlatego Jezus ich zostawia. Zabiera do środka tylko tych, którzy naprawdę wierzą, a więc trzech apostołów, Piotra, Jakuba i Jana, filary Kościoła Świętego, i zabiera rodziców, którzy wierzą w to, że rzeczy niemożliwe mogą dzięki Panu Jezusowi się zrealizować. Kochani, bardzo ważne w dzisiejszej Ewangelii jest dotyk wiary. Kiedy ta kobieta z wiarą dotyka się Pana Jezusa, odzyskuje zdrowie. Kiedy Pan Jezus z wiarą dotyka tę dziewczynkę, kiedy ją podnosi, wówczas ona odzyskuje życie. Bardzo ważne, kochani, jest w naszym życiu również, abyśmy z wiarą dotykali się Pana Jezusa. Kiedy idziemy do Komunii Świętej, żebyśmy nie robili tego w sposób taki automatyczny, taki rutynowy, ale żebyśmy za każdym razem dotykali się z wiarą Pana Jezusa i od tego właściwie zależy, czy doznamy Bożego uzdrowienia. Zauważcie, kochani, że ewangelista, który przekazuje dzisiejszą relację opisywaną w Ewangelii, nie tłumaczy słowa, które wypowiedział Pan Jezus. Zostawia w oryginale, a więc w języku aramejskim. Talita kum, dziewczynko, mówię ci, wstań.
To jest tak, jakby ktoś zarejestrował głos Pana Jezusa, żeby On dotarł do naszego serca, żeby był niesfałszowany, bez żadnych naleciałości. I dzisiaj Pan Jezus mówi do ciebie również, że chce, żebyś wstał, dotknij się z wiarą Pana Jezusa, aby On podźwignął cię z grzechu do wolności, ze śmierci do życia. Niech Pan Bóg ci teraz błogosławi. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.